Cześć, nazywam się Jakub Zakrzewski. Chciałem dzisiaj poruszyć temat sprzedaży w internecie. Myślałeś, że potrzebujesz firmę? Nieprawda. Jeśli chcesz zacząć sprzedawać lub już sprzedajesz i nie wiesz, jak to sformalizować, to od dwa tysiące osiemnastego roku istnieje coś takiego jak działalność nierejestrowana, czyli jeśli osiągasz miesięcznie maksymalnie w tym roku przychód tysiąc czterysta złotych, pamiętajmy, o, że to jest przychód, nie dochód, to jak najbardziej możesz to prowadzić, jak i każda osoba fizyczna może tak prowadzić. Jest to w pełni legalne. E, są pewne tylko obostrzenia. Jeśli prowadziłeś przez ostatnie sześćdziesiąt miesięcy działalność gospodarczą, to niestety nie możesz skorzystać z działalności nierejestrowanej, a do tego mm, musisz, e, pamiętać o dwóch rzeczach. O limicie tysiąc czterysta złotych przychodu miesięcznie i o tym, by prowadzić uproszczoną ewidencję. I to tak naprawdę jest całość, jeśli chodzi o wymagania formalne w działalności nierejestrowalnej. Nigdzie nie trzeba tego rejestrować, nigdzie tego nie zgłaszamy. Każdy, kto sprzedaje rzeczy, prowadzi działalność nierejestrowaną. To też warto pamiętać, że obojętnie, czy sprzedamy coś w ciągu roku za złotówkę, za dziesięć złotych, czy za sto, czy za te tysiąc czterysta złotych, musimy się z tego rozliczyć w przyszłym roku w P I T trzydzieści sześć. Tak jak normalnie składamy zeznania podatkowe, tak samo z tego również się rozliczamy według skali podatkowej siedemnaście lub trzydzieści dwa procent, zależy od naszych wszystkich przychodów i dochodów i jaka nam stawka podatku wyjdzie, taką musimy zapłacić również w działalności nierejestrowanej. Plusem jest to, że również możemy wrzucać koszty. Jest to duży plus, że nie płacimy podatku od przychodu, ale również odejmujemy sobie od przychodu koszty, wychodzi nam dochód i go mnożymy razy stawkę podatkową i wychodzi nam podatek do zapłaty i płacimy go tylko raz w roku do trzydziestego kwietnia kolejnego roku. To jest też duży plus, że możemy cały rok sobie zbierać pieniądze, a płacimy dopiero po zakończeniu roku podatkowego. To tyle na temat działalności nierejestrowanej na dzisiaj. Jeśli nie wiesz, jak prowadzić uproszczoną ewi-, ewidencję przy działalności nierejestrowalnej, to w opisie będzie link do tego, abyś mógł się z tym zapoznać. Będzie to duże ułatwienie dla Ciebie, nie musisz tego na nowo tworzyć, a do tego będziesz miał to prawidłowo zachowane z literą prawa. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.